Medytacja od naszej przyjaciółki Marii. Usiądź wygodnie, przestań się wiercić. Dłonie skieruj wierzchem do góry. Połóż je swobodnie otwarte na udach lub na kolanach. Weź jeden solidny, głęboki wdech. Wypuść powietrze. Wdech. Wypuść powietrze. Powiedz następnie sobie razem z Marią. Jestem świętą, boską, Chrystusową obecnością, która na chwilę przybrała szaty ciała. To ciało za jakiś czas kiedyś zostanie odłożone na bok. Ja cały czas żyję i żyć będę. Moje istnienie trwać będzie po wieki, ponieważ stworzony, stworzona zostałam przez Boga. Nigdy się nie skończę, bo nigdy się nie zaczęłam. Jam jest. Jam jest. Jestem świętą, boską, Chrystusową obecnością, która na chwilę przybrała szaty ciała.
To ciało za jakiś czas kiedyś zostanie odłożone na bok. Ja cały czas żyję i żyć będę. Moje istnienie trwać będzie po wieki, ponieważ stworzony, stworzona zostałam przez Boga. Nigdy się nie skończę, bo nigdy się nie zaczęłam. Jam jest, jam jest. Jestem świętą, boską, Chrystusową obecnością, która na chwilę przybrała szaty ciała. To ciało za jakiś czas kiedyś zostanie odłożone na bok. Ja cały czas żyję i żyć będę. Moje istnienie trwać będzie po wieki, ponieważ stworzony, stworzona zostałam przez Boga. Nigdy się nie skończę, bo nigdy się nie zaczęłam. Jam jest, jam jest. Jestem świętą, boską, Chrystusową obecnością, która na chwilę przybrała szaty ciała. To ciało za jakiś czas kiedyś zostanie odłożone na bok. Ja cały czas żyję i żyć będę. Moje istnienie trwać będzie po wieki, ponieważ stworzony, stworzona zostałam przez Boga.
Nigdy się nie kończę, bo nigdy się nie zaczęłam. Jam jest. Jam jest. Jestem świętą, boską Chrystusową obecnością, która na chwilę przybrała szaty ciała. To ciało za jakiś czas kiedyś zostanie odłożone na bok. Ja cały czas żyję i żyć będę. Moje istnienie trwać będzie po wieki, ponieważ stworzony, stworzona zostałam przez Boga. Nigdy się nie skończę, bo nigdy się nie zaczęłam. Jam jest, jam jest. Jestem świętą, boską Chrystusową obecnością, która na chwilę przybrała szaty ciała. To ciało za jakiś czas kiedyś zostanie odłożone na bok. Ja cały czas żyję i żyć będę. Moje istnienie trwać będzie po wieki, ponieważ stworzony, stworzona zostałam przez Boga. Nigdy się nie skończę, bo nigdy się nie zaczęłam. Jam jest, jam jest. Poczuj, poczuj teraz, jak te słowa prawdy zdejmują całkowicie niepotrzebne kajdany, jarzmo winy, lęku z ciebie.
Poczuj, poczuj, poczuj.